Dzień dobry po chwilowej nieobecności. Nie było mnie chwilę, troszkę się działo. <laughs> I ciężko wrócić, naprawdę jakoś tak ciężko wziąć tą kamerę i zacząć nagrywać. Ale stwierdziłam, że ja bez tego też żyć nie umiem z drugiej strony, więc jestem, jestem, kochani. W ostatnich vlogach miałam tyle tej energii, że chyba ją już wyczerpałam we wrześniu i, i trzeba je ponownie ładować. Natomiast z takich update'ów jest tak, że ja dzisiaj mam neurologa o osiemnastej, bo poprzedni zeszły tydzień czułam się fatalnie. I jadę sprawdzić, co tam się dzieje. Jadę na próbę tężyczkową, żeby potwierdzić, czy mam tą tężyczkę, czy jej nie mam. Bo jeżeli to nie tężyczka, to nie wiem, co mi jest, ale naprawdę zeszły tydzień to był jakiś hardcore. Zaczęło się od soboty. W sobotę byliśmy z Karolą, Matim i Lilcią w zoo. I już się tak dziwnie zaczynałam czuć. W niedzielę, całą niedzielę mnie bolała głowa, a w poniedziałek Michał wyjeżdżał w delegację pięć, pięciodniową. Nie było go cały tydzień, ja zostałam sama z dziewczynami. No i to się wszystko skombowało. <laughs> Z, z, zrobiło się takie kombo, słuchajcie, bo ja się tak fatalnie czułam. Podejrzewam, że to wszystko wyszło mi przez stres związany z Michała wyjazdem, bo nie, ja się nie stresowałam tym, że zostaję sama z dziewczynkami, bo to są moje córki i jakby tym absolutnie się gdzieś tam nie stresowałam. Ale stresowałam się Michała wyjazdem. On jechał do Norymbergi na targi i tam był pięć dni, ale wiecie, jechał samochodem dziesięć godzin w jedną, w drugą stronę, plus przystanki, to było trzynaście godzin podróży i mnie tak stresowała ta jego podróż, że stres, y, który miałam, tak mi wyciągnął wszystkie objawy tężyczki, że jak w piątek była u mnie Monia, to ja myślałam autentycznie, że mam udar. To jak się czułam, naprawdę dramat i mam nadzieję, że szybko to do mnie nie wróci. W piątek jak Michał wrócił już, to powoli zaczęły, słuchajcie, te objawy mijać. W sobotę jeszcze troszkę mnie trzymało. Wczoraj czułam się już lepiej, więc mam nadzieję, że faktycznie jak stres mi odpuścił, to te objawy też gdzieś tam będą odchodzić, ale tężyczka jest straszna, po prostu jest straszna. I tak dla zobrazowania miałam mrowienie rąk, nóg, buzi, języka, gardła. Ja miałam wrażenie, że mi się zaciska gardło i że ja zaraz przestanę e, mówić. Tak jakby krtań, gardło. I e, tak jakby, wiecie, traciłam mowę, w sensie nie traciłam, bo dałam radę mówić, ale miałam takie dziwne uczucie, że zaraz przestanę mówić i to potęgowało jeszcze to, że byłam sama na przykład z Zoją i miałam takie, że jak ja zadzwonię po karetkę, jak ja nie będę dała rady nic powiedzieć, nie? No, pff, No dramat, to jak ja się czułam, chyba to był najgorszy tydzień w moim życiu, jeżeli chodzi o samopoczucie. Dobrze, że mi głowa nie bolała. To była jedyna rzecz, która gdzieś tam mnie ominęła, na moje szczęście, ale no po prostu jakiś hardcore. Dlatego szybko umówiłam się do neurologa i dzisiaj mam neurologa, próbę tężyczkową i zobaczymy, czy to jest to. Ale zakładam, że tak. Takich update'ów to było to właśnie, że byłam tydzień sama z dziewczynami. Do tego Ida nam weszła chyba w jakiś czteroipółletni bunt i, i po prostu sobie z tym jeszcze dodatkowo nie radzę, więc, yy, więc to jest tak, że tu to moje złe samopoczucie, tu bunt Idy, który jest jednym wielkim hardcorem i chyba takiego jeszcze nie mieliśmy. To jak ona się aktualnie zachowuje jest poniżej <laughs> czegokolwiek i próbuję sobie to jakoś ułożyć w głowie, ale no wiecie, jest to trudne. Do tego Zoja ma katar e, i przez to kaszle. Nie wiem, czy to zęby, czy, czy jakieś przeziębienie ją łapie, bo Ida też ma trochę kataru. Dwa dni, piątek, sobota, Zoja nie spała praktycznie. E, spała mi na ręku. Nie dało jej się ani odłożyć, ani położyć się z nią w łóżku. Spałam z nią na ręku. I ona co pół godziny się budziła z krzykiem, więc no powiem wam, że ten tydzień to był jeden wielki zajazd, a ja jeszcze sobie postanowiłam, że jak Michał wyjeżdża, to ja sobie odetnę social media i e, odcięłam sobie Instagrama i TikToka. I wszystko po prostu mi się tak kumulowało. Dobrze, że miałam książki, które sobie czytałam i w tym się gdzieś tam zatracałam, że tak powiem. No ale widzicie, dużo się działo tak ku wstępem nowego vloga, żebyście wiedzieli. Widziałam, że się parę osób martwiło. Dziękuję, jesteście kochani, że myślicie o mnie. Dlaczego mnie tutaj nie ma? To jest zawsze miłe, że się troszczycie. No i co? I przechodzimy do tego tygodnia. Mam nadzieję, że będzie lepszy i łatwiejszy niż zeszły. Stasiek był na szczęście u moich teściów, więc miałam o tyle dobrze, że nie musiałam z nim rano i wieczorem wychodzić, bo gdybym jeszcze miała to, to nie wiem, jakbym, to bym chyba <laughs> już się do was to nie odezwała. <laughs> Nie wiem. No tak chciałam wam powiedzieć, że takie trudy są i się zdarzają i po prostu ciężko czasami sobie z tym poradzić. I mi również ciężko, mimo że mam w sobie dużo pozytywnej energii, ale mi się ona też już właśnie skończyła <laughs> ostatnio. Z plusów takich wczoraj po prostu miałam tak niesamowitą niespodziankę. Moja Karola o dwunastej napisała, żebym za pół godziny wskakiwała w dres, nie malowała się i że ona po mnie przyjeżdża i zrobiła mi tak wspaniałą niespodziankę. Miałyśmy taką randeczkę, miałyśmy wspólny masaż, więc panie, nam ta, panie nas tam masowały. Później poszłyśmy na kawkę i dzięki temu mogłam się, wiecie, trochę zrelaksować, zresetować i było mi to bardzo potrzebne. I, I mówię, że dawno nikt tak się o mnie nie zatroszczył. Michał sobie tutaj już dokłada, że ale przecież on musiał się zająć dziećmi. Ja mówię, że no tak, ale to było tak miłe i Jestem taka wdzięczna, że w tym dorosłym życiu mogę sobie wybierać przyjaciół i yy, no, że to jest super, że, że mam takich os- takie osoby wokół siebie, bo to jest coś wspaniałego. Z tych wszystkich negatywnych rzeczy to było bardzo miłe i tym miłym akcentem zacznijmy tego vloga już w ramach, bo już gadam pewnie z dziesięć minut. A tutaj zobaczcie, czekają dwie paczki Zara, Zara i Stradivarius. Chcę nagrać dwie rolki, bo przyszły mi fajne rzeczy na jesień. Się tym z wami podzielę, może ktoś się zainspiruje. A ja teraz idę wstawić troszkę prania i e, zaczynać ten dzień. Zrobiłam pyszne gołąbki wczoraj. Wyszły takie dobre, że mam obiad na szczęście i nie muszę gotować. No i tak. Ty się czujesz? Chyba lepiej. O Jezu! O Jezu! Chyba dobrze już, co? Tylko ten katar męczy. Biedną myszkę. Miałam się, bo tu jest półka leków i e, ostatnio mówię, a schowam leki. I mówię, nie, nie będę chować, bo zaraz tylko schowam i pojawi się choroba. No i nie musiałam chować i się pojawi pojawiła. Zamówiłam w Olini olej z czarnuszki i tran, olej z wątroby dorsza o smaku pomarańczowym i Duśce dajemy rano teraz. Chcemy ją wzmocnić troszkę, chociaż wiem, że to późno już na suplementację, ale lepiej <laughs> późno niż wcale, więc może chociaż na styczeń będzie mniej, bardziej odporna na choroby. Ten sezon jakoś tak wcześnie zaczynamy. W zeszłym roku ona naprawdę w ogóle nam prawie nie chorowała, ale pilnowaliśmy mocno suplementacji właśnie oleju z czarnuszki i teraz kupiłam ten z Olini, bo wcześniej mieliśmy z pasieki sadowskich i on, no jakby ja się nie znam, nie, no działał, yy, Ida bardzo, bardzo fajnie, tak jak mówię, nie chorowała, ale chciałam po prostu mniejsze pojemności, bo my kupujemy zawsze duże te butle i później połowę wylewamy, bo, bo kończy się termin, a my nie zdążymy tego zużyć. Chyba te duże po prostu pojemności są dla całej rodziny, albo jak się ma więcej dzieci. Także to jest nasza aktualnie suplementacja Iduśki na odporność. W ogóle z Agatą mamy zakład i od szesnastego nie jemy słodyczy, ale mamy tak, że jemy gorzką czekoladę i jemy, tylko wiecie, nie taką pięćdziesiąt procent, tylko taką osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć i takie batoniki bez cukru i te są z Lidla. Eee, pina colada, bardzo dobra. Żurawina bardzo dobra i tego nie jadłam, migdał. Więc y, przetestujmy teraz do kawki. O Jezu.
Mm, okej. <laughs> Tutaj bardzo pachnie no migdałem, więc od razu skojarzenie jest z, z makowcem. Trochę makowcem zajeżdża. Ale dobra. A jak mam być szczera, to chyba moim zdaniem żurawina najlepsza, bo ja lubię takie słodko-kwaśne smaki. Mm-hmm. Idziemy pić kawkę. jedenasta dwadzieścia. Zaraz druga drzemka. A po drzemce przed odebraniem Iduśki, bo dzisiaj odbieram Iduśkę, bo Michał jest znowu w delegacji. Odbieram Iduśkę, przywożę ją, przyjeżdża moja Monia z Gabrysiem zająć się e, dziewczynami, kiedy ja jadę do neurologa, ale może Michał wtedy w tym czasie już wróci, więc logistyka jest e, do ogarnięcia. Natomiast jeszcze musimy zajechać do Lidla, bo wczoraj kupiłam pościel w Lidlu. Nie wczoraj, w sobotę. Za sto czterdzieści złotych, taką muślinową, myślałam sobie, bardzo ładna. Podałam ją i się okazało, że w rogu jest jedna wielka dziura, po prostu jest nieszyty róg, więc stwierdziłam, że nie będę tego sama zaszywać. zaszywać. Skoro wydałam na pościel sto czterdzieści złotych, to oczekuję, żeby była ładna i zgrabna. Jadę na test. Zobaczymy, Monia przyjechała, siedzi z dzieciakami, ogarnięte dzieci są. Michał ma być o osiemnastej, ja pewnie o dziewiętnastej będę w domu, także lecę. Pół godziny mam drogę. No dobrze, jestem. Ulica Mokra, trzydzieści jeden. Trochę się stresuję, zawsze przed takimi wizytami się stresuję, nie wiem czemu, przecież to, to zwykła wizyta, ale no mam nadzieję, że potwierdzi się to, co myślę. Po prostu, bo wtedy będzie mi się łatwiej żyło. Uff, idę. Będzie okej. Wczoraj się nie nagrywałam, bo jak wróciłam do domu, to tu było mek. To jeden wielki płacz, dlatego już dzisiaj Wam się dogrywam. Dzień dobry w, we wtorek. Próba tężyczkowa pozytywna, dodatnia. Mam zalecone e, suplementację magnezem, no i to jest choroba. Choroba. Ja cały czas mówię, że to jest choroba, a to nie jest choroba. To jest zes-, zespół objawów, <laughs> chyba tak to się nazywa. E, no ale na całe życie magnez e, muszę brać, żeby nie, nie było niedoborów. Ale ja się bardzo cieszę naprawdę, że to potwierdziłam. Dzięki temu mam spokojną głowę, wiem, że nie muszę szukać gdzieś indziej, a to jest coś strasznego. Te objawy, naprawdę tak jak rozmawiałam z panią neuro-, nie, neurolog wczoraj, w pewnym momencie niektórzy ludzie myślą, że umierają, bo, bo te objawy są straszne i ja już naprawdę nie wiedziałam, czy mam wzywać karetkę, czy mam błagać, żeby ktoś do mnie tutaj przyjechał. Starałam się być, wiecie, samodzielna i dzielna w tym wszystkim, ale trudny czas za mną, dlatego też się nie odzywałam. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Na szczęście wracam do siebie, wracam do normy. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko już dobrze. Dzisiaj może podjedziemy z Zojką do Decathlonu. Bo wczoraj jak biegałam z Agatą, to już mnie tak yy, swędziały uda, bo ja mam tak, nie wiem, czy też tak macie, wam jest zimno w jakąś część ciała, to yy, swędzi. Mnie na przykład bardzo swędzi i mnie tak Swędziała i uda. I mówię, Agata, Agata miała tą e, o, odzież termoaktywną. Ja mówię, Agata, ja muszę jechać i to kupić, jeżeli mamy biegać, a jesteśmy w fazie biegania, więc mam nadzieję, że to się nie zmieni i będziemy dalej biegać, bo to jest super, naprawdę tak oczyszcza głowę. Chyba będę fanką numer jeden biegania. Jesteśmy po lekarzu, jesteśmy po Decathlonie i muszę jechać do domu szybko, bo jest awantura. To wam w domu wszystko powiem. Także z newsów Zojka jest zdrowa, po prostu kaszle, bo spływa jej katar. Byłam w Decathlonie, wydałam trzysta trzydzieści albo czterdzieści złotych na rzeczy do biegania. Jestem wkręcona na myśl o bieganiu, naprawdę chce mi się, jestem podekscytowana. Przez to, że biegam z Agatą, to się wzajemnie motywujemy. Jeszcze Karola moja z doskoku do nas przychodzi. Może dzisiaj Karola będzie na bieganku? I naprawdę się wzajemnie motywujemy i to jest super. Super jest taka energia. A my byłyśmy dzisiaj u naszej ulubionej pani doktor. Zobaczyła Zojkę i mówi: Jezu, jak jej dawno nie widziałam, że już tak urosła, że to już jest taka duża dziewczynka. Kupiłam jej Vinted, na Vinted tego misia z H M u i on jest naprawdę ekstra. Tak, wszyscy się to po prostu na ten, na widok tej dziewczyny cieszyli. Bo jest mega cute. Pachnie arbuzem w windzie. E, ja kupiłam sobie magnezin. Magnezin, tak się nazywa. To jest lek, a nie suplement. Taki magnez zaleciła mi neurolożka. No i jakieś tam dla Iduśki jeszcze A C C kupiłam, bo ona też kaszle trochę przez ten katar. Chciałam wam pokazać, co kupiłam finalnie. Daj buzieczko. Mm, daj buzieczko, daj, oj tak, to cycusia. Zawstydziłeś się? Taki jesteś wstydzioch? <laughs> O, takie tam są dźwięki z tyłu. No dobrze, no. Ośle, opa, kładź się. No.
Dobra, opaskę. Opaskę. Ja lubię biegać w opasce. Dobrze, kupiłam rękawiczki, bo jak ostatnio biegałam z Agatą, to już było zimno w ręce, więc mam rękawiczki do biegania. Kupiłam taką opaskę sobie pas, bo mam nerkę, która tutaj, ale ona mi tak lata na wszystkie strony, jak biegam, jest no niedobra. A kupiłam taką na telefon, klucze sobie tutaj wrzucę, ewentualnie mam ten gaz pieprzowy i ten, no co dźwięk wydaje taki głośny, no to sobie tutaj włożę. A na dłuższe pobiegania może kiedyś to tutaj jest jakieś miejsce, ewentualnie na pewnie jakiegoś batonika. Kupiłam bluzkę mm, pudrowo-różową i ona jest w rozmiarze M. I M-ka jest na mnie dobra, właśnie fajnie leży. Ma tutaj na e, palec miejsce. Skarpetki do biegania wzięłam. Jeszcze taką samą czarną i leginsy ocieplane właśnie w rozmiarze L. Mierzyłam M-ki i też były na mnie dob- dobre, natomiast czułam się lepiej w L-kach i stwierdziłam, i one fajnie, bo one mają tutaj ściągacz, więc w razie gdyby mi ta waga e, zaczęła jakoś spadać mocniej, no to sobie po prostu ścisnę. I za wszystko, tak jak mówiłam, wydałam z trzysta trzydzieści złotych. A ty już tam? No, chodź. Ta dziewczyna jest zdrowa, ma po prostu katar i ten katar jej tak mocno spływa, stąd jest ten kaszel, ale dzisiaj w nocy naprawdę było już ciężko, więc e, dlatego pojechałam dzisiaj do tego lekarza, żeby sprawdzić. A jeszcze najlepsze jest to, że o północy, bo przebudziła się, zaczęłam jej odciągać i ją to rozbudziło, przez co chyba do drugiej nie spała, w sensie kręciła się, piszczała, krzyczała, awantury robiła, tak? No jest taka słodka, taka jest słodka, żebym ją tak zjadła. Zjadła, zjadła, zjadła. O, zjadła, zjadła, zjadła. Tylko jest, tylko jest słodycz. Puszczaj. Nie! Chyba cię, o Jezu, chyba cię zęby swędzą. Zaraz trzeba ogarnąć troszkę mieszkanie. Pójdziemy na spacer. Dzisiaj nie mam w planach niczego. Co prawda powinnam dzisiaj nagrać budżetowanie i dwa filmiki dla moich klientów, ale dzień mi się rozwalił przez to wszystko. Tak więc to wszystko ogarnę jutro. Już jest piątek, nawet nie wiem, kiedy mi ten tydzień przeleciał. W ogóle tak mi się pomieszał ten, ten tydzień, że mm, masakra, ja sobie dzisiaj na wałek wzięłam włosy i fajnie są zrobione. Ta dziewczyna idzie już na drze- drugą drzemkę, mimo że jest dziesiąta piętnaście, ale tak to jest, jak się wstaje przed szóstą, to o dziesiątej chce się już na drugą drzemkę iść. A my dzisiaj w planach jeszcze mamy skoczyć do Galerii Młociny, bo muszę E, pozwracać rzeczy, muszę poduszkę w Zarze kupić, nie wiem, czy mi się to uda, bo ja ostatnio jedną rzecz mogę zaplanować dziennie. Się wyrywasz? A ta dziewczyna teraz będzie miała siedem miesięcy, nie? W ogóle o, nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie, jeżeli nie, to powiem. My lubimy sobie z Agatą stawiać challenge <laughs> i teraz Agata już od jakiegoś czasu liczy kalorie, a ja biegałam, niby jadłam zdrowo, ale wiecie, w sensie bez słodyczy, bez słonego i bez gazowanego, ale nie liczyłam kalorii i myślę, że trochę przez to mi waga nie spadała. Postanowiłam zainstalować sobie aplikację Fitatu, zacząć liczyć kalorie. Wyszło mi zgodnie z aplikacją tysiąc siedemset kalorii, no ale ja karmię, więc tak dołożę sobie z dwieście jeszcze, więc jakieś takie tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset będę jadła. I dzisiaj na śniadanie zjadłam placuszki z serka wiejskiego z truskawkami mrożonymi, w sensie odmroziłam sobie je w mikrofali, miałam taki pyszny e, musik. E, no i pytanie do Was, czy chcecie, żebym się tym z Wami tutaj dzieliła? Kiedyś to robiłam, a teraz nie wiem, czy to robić. W ogóle jakoś aktualnie straciłam moc i wenę do nagrywania, mam jakiś kryzys twórczy. Jest mi ciężko się wbić we vlogi. Jakiś taki przyszedł moment, gdzie nie mam ochoty brać tej kamery. Nie wiem dlaczego i skąd <laughs> taki, taki czas, no ale muszę chyba to tak prze, przeciągnąć. Coś mi leży na sercu i szukam gdzie, gdzie i co, i co mi tam leży.
Udało mi się wstać od Zoi, co w ostatnim tygodniu było po prostu nierealne, więc cieszę się, że wstałam. Zrobię sobie kawę, poodpisuję na maile. Na szczęście nie mam tego dużo, ale naprawdę siedzą we mnie dwa wilki aktualnie. Jeden, który chce i potrzebuje odpocząć, a drugi, który chce tak bardzo działać, ma tak dużo motywacji i nie wiem, jak po prostu to pogodzić. I tak mi brakuje w tym moim grafiku jeszcze z trzech godzin takich luźnych. Jakiś mam bardzo ciężki czas aktualnie sama ze sobą i z tym, co się dzieje wokół mnie. Jakoś tak mi jest niedobrze na duszy. Mam nadzieję, że szybko dojdę do siebie. A może potrzebuję tego czasu. Może czasami trzeba zrobić krok do tyłu, żeby zadziało się coś dobrego. Ja mam często właśnie takie kryzysy, jeżeli chodzi o te social media e, i porównywanie się do innych. Wiem na pewno, że wiecie, o co mi chodzi, bo też pewnie gdzieś tam się z tym borykacie, ale jak ja oglądam gdzieś tam kanały podobne i się bardzo frustruję na moje wyniki, to jest takie, wiecie, głupie. Pewnie ktoś pomyśli, że no, laska ma się czym przejmować, ale kiedy, kiedy się tworzy, to to jest ważne, nie? I taki, taki, nie wiem, jestem na takim rozdrożu aktualnie w życiu. Nie mogę o wszystkim wam mówić niestety, chociaż bardzo bym chciała, ale może przyjdzie taki dzień, że, że będę mogła się tym wszystkim podzielić. No ale jest tak... Mm. Więc piję kawę Zjem sobie, o, Agata wczoraj przyniosła alesto jagodowe i są bardzo dobre, jak jagodzianka smakują w Lidlu. W ogóle tak mi się posypało w tym e, ataku tężyczki, posypały mi się tak paznokcie, idę w sobotę na nie, ale jakaś masakra, po prostu w połowie paznokcia mi się łamały, w połowie, tak w połowie palca. Dramat. To se odpoczęłam. Ale miałam ciężką noc i ciężki poranek, w nocy tak mnie brzuch bolał e, i mnie wybudzał, jajniki mnie bolały, więc masakra. Zoja też, Ida też, Michał też. Wszyscy po prostu dzisiaj nie spaliśmy w nocy. Naleśniczki. Od trzech godzin pracuję. Tu są rzeczy po Idzie. Te są do oddania na Patryka. Tu są pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dwa po Zojce. Zawieziemy do moich rodziców. A tu są rzeczy po Idzie. dziewięćdziesiąt osiem, sto cztery, dziewięćdziesiąt sześć. O Boże, tyle tego jest. Masakra. A to dla mojej siostry jeszcze. Także naprawdę narobiłam się.
Już mamy kolejny poniedziałek. Dzień dobry. Weekend nam minął, nie wiem kiedy dosłownie. W sobotę trochę ogarnęliśmy mieszkanie. Jak widzieliście, ja sprzątałam ubrania i naprawdę dobrze, że to zrobiłam w końcu i to ogarnęłam. Bardzo się cieszę. Zostało nam przyniesienie kurtek zimowych. Musimy zobaczyć, co tam w ogóle mamy w tej, w tej komórce, bo ja już nie pamiętam. Nie wiem, czy dla Idy zimówkę będę musiała kupować buty, już jej kupiłam na Vinted. Ale właśnie z kurtką nie pamiętam, jak tam stoimy. W sobotę u nas była gajka, miały nocowankę dziewczyny, więc super. W niedzielę o dziewiątej Agata po nią przyszła, została jeszcze godzinkę u nas. A o dwunastej przyjechała moja Ewuńka z Kubą i z Majeczką. Nie byli u mnie tak dawno, nie wiem czy nie, z półtora roku naprawdę. Spotykamy się w różnych innych miejscach, ale nie tak, żeby u nas czy u nich jakoś tak ciężko się zebrać, przez to, że oni mieszkają na drugiej stronie Warszawy, to jakoś tak nie możemy się złapać. Więc też spędziliśmy cały dzień razem. Wczoraj jeszcze poszłam biegać z Agatą i z Karolą i miałyśmy siedem przecinek trzy kilometra. Dzisiaj trochę czuję to w nogach, ale taka satysfakcja, a tak mi się nie chciało. Już tak, tak się migałam. Dobrze, że je mam i że motywacja wzajemna trwa, bo jak nie jedna, to druga pociągnie i, i to jest ekstra. Ja właśnie e, będę robiła sobie śniadanko, już jest prawie dziesiąta, ale dzisiaj odwoziłam Idę do przedszkola, bo Michał miał jakieś tam rzeczy w pracy, że musiał być punktualny, nie mógł się nawet minutki spóźnić. Zojka wstała z drzemki pierwszej, leży sobie w łóżeczku i tam bawi się, a ja się zabieram za śniadanie. Dzisiaj placuszki i pokażę Wam coś. W Lidlu frulowe Choco Jelly All Nutrition, słodzone erytrytolem i to jest tak, to, to jest o smaku truskawkowym i to smakuje troszkę jak e, środek truskawkowej milki. Naprawdę jest Smaczne, żeby tak sobie, wiecie, troszkę dodać i trochę osłodzić dzień. Więc ja dzisiaj sobie na śniadanie zrobię omleta, bo mam ochotę na słodkie. Kawka ma w stu gramach siedemdziesiąt siedem kalorii, więc super. Także dzisiaj u mnie z tym. Zaczynamy ten tydzień. Dzisiaj może nagram budżet, bo budżet już jest zrobiony, zaplanowany, wszystko mam przygotowane, tylko trzeba usiąść i to nagrać. A ostatnio, jak widzicie, jak słyszeliście już w tym vlogu, bo większość vloga mam zmontowana, została tylko ta ostatnia dzisiejsza część. Nie chciałam go tak kończyć w rozkroku, <laughs> za przeproszeniem. No, to ciężko mi ze wszystkim ostatnio.
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should. Golden hour paints a dreamlike view. Even dreams start fading too. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just hate playing these games. Love drifts soft in the light. Come on, meet me at the poolside. Late July, you're on my mind.